Jeśli próbujesz być lubiany, skończysz jako niewolnik. W świecie, gdzie każdy sądzi, że ma prawo cię oceniać, twoje milczenie może być jedyną formą wolności. Ten film jest dla tych, którzy mają dość życia w cieniu cudzych oczekiwań. Oto 5 zasad, które pomogą ci odzyskać siebie, zanim zgubisz się na dobre. Im bardziej się dopasowujesz, tym bardziej się niszczysz. Za każdym razem, gdy mówisz tak, gdy czujesz nie, prawdziwego ciebie zostaje coraz mniej. Powoli, niezauważalnie rozmieniasz siebie na drobne. Dla spokoju, dla świętego spokoju, dla lajków, uśmiechów i złudzeń. Ale święty spokój to kłamstwo. To tylko cisza, która przychodzi po twoim upadku. Gdy już przestaniesz mieć własne zdanie. Dopasuj się, a znikniesz. Postaw się, a zapamiętają cię na zawsze. Ludzie myślą, że ich zdanie coś znaczy. Myślą, że ich punkt widzenia to prawda. Ale prawda nie ma twarzy. Nie mówi głosem tłumu. Jeden dzień jesteś ich idolem. Drugi dzień jesteś błędem. Trzeci dzień już o tobie nie pamiętają. Jeśli opierasz się na opiniach innych, to tak jakbyś budował dom z dymu. Pierwszy większy podmuch i wszystko znika. Ich opinia nie jest lustrem. To krzywe zwierciadło, które zniekształca cię według ich potrzeb. Raz cię podniosą, by potem z większą siłą zepchnąć. A ty będziesz się im kłaniać? Tylko po to, by zyskać chwilę akceptacji? Wtedy stajesz się niewolnikiem zmiennego wiatru. I każdy, kto tupnie mocniej, przekieruje twoją drogę. Nie daj się nieść dymowi. Stań twardo na ziemi, nawet jeśli ziemia drży. Bo tylko wtedy, gdy zniknie szum, zostaje prawda, którą szeptem mówisz sam do siebie. Nie jesteś walutą. Nie jesteś ofertą specjalną. Nie jesteś produktem, który trzeba sprzedać społeczeństwu. Jeśli czekasz, aż ktoś cię zatwierdzi, zanim sam w siebie uwierzysz, już jesteś ich własnością. Twoja wartość rodzi się wtedy, gdy robisz to, co trzeba, nawet gdy nikt nie patrzy. Gdy idziesz dalej, gdy nikt ci nie bije brawa. Gdy sięgasz po swoje, w milczeniu, bez świadków. Nie potrzebujesz ich zgody, by być sobą. Potrzebujesz odwagi, by znieść ich brak.
Krytyka boli. Ale nie każda krytyka boli, jeśli jest prawdziwa. Czasem boli, bo została rzucona z wnętrza zgniłego serca, z zazdrości, z frustracji, z żalu, którego nigdy nie przepracowali. Nie wszystko, co nazwą szczerą opinią, zasługuje na twoją uwagę. Często to nie szczerość, tylko przebranie. Jad w butelce z etykietą troska. Nie daj się zwieść tonowi głosu. Nie daj się złapać na dobrą radę. Niektóre słowa mają jeden cel – zasiać w tobie wątpliwość, żebyś przestał rosnąć, żebyś zwątpił w kierunek, bo jeśli się zatrzymasz, oni już nie będą musieli czuć się gorsi. Czasem cisza to najlepsza odpowiedź. Czasem brak reakcji to jedyny sposób, by pokazać siłę, bo odpowiadając, wchodzisz w grę, a gra została ustawiona, żebyś przegrał. Nie walcz z błotem, ubrudzisz się, a ono się nie zmieni. A jeśli spróbujesz się tłumaczyć przed każdym, kto rzuci kamień, całe życie spędzisz z rękami uniesionymi w obronie. Nie każda krytyka to test. Czasem to tylko sygnał. Jesteś już wyżej niż oni i ich to boli. Pamiętaj, nie musisz reagować. Milczenie to miecz, który tnie bez krzyku. A ci, którzy naprawdę chcą ci pomóc, nie ranią ostrzem. Podają lustro, nie nóż. Opinie innych tworzą klatki, które wyglądają jak dobre rady. Ludzie nie mówią ci, co myślą. Mówią to, czego potrzebują, żebyś zagrał ich scenariusz. Nie mów tego, bo kogoś urazisz. Zachowuj się normalnie. Normalnie, czyli jak? Jak oni. Bezbarwnie, cicho, bezpiecznie. Ich opinie nie są oceną, są próbą kontroli. Ustawiają ci granice, zanim sam zaczniesz je stawiać. Klatka nie zawsze ma kraty. Czasem ma miłe słowa, zatroskany ton i uśmiech, ale kończy się tak samo, brakiem przestrzeni do oddychania. Gdy przejmujesz się opinią innych, zaczynasz żyć w świecie, w którym nie możesz być sobą. Oddychasz cudzym powietrzem, mówisz cudzym głosem, a najgorsze? Robisz to z własnej woli. Nie każda rada to pomoc. Czasem to lina, którą zaciągają ci wokół szyi. Powoli, delikatnie, skutecznie. Na końcu zostajesz sam, z sobą, nie z nimi. Pytanie brzmi, czy to, kim jesteś, to naprawdę ty? A jeśli nie, to ile cię jeszcze zostało?